Uwaga, uwaga, ten film ma jedynie przybliżyć wam dinozaury, a nie przeszkadzać wam i mam nadzieję, że wam się będzie podobało. Zaczynamy łodzią podwodną. I czemu mozazaur jest wielki? Zaraz się pojawi, pokażę wam to.
Isla Nublar.
Jeden. Mówią, że już długo nie żyje, mimo iż nie sprawdzili wybiegu. Jeden. Czemu on nie będzie patrzył, gdy wszyscy będą uciekać? To znaczy dwa. Widzicie tą wielkość mozazaura? I zaraz scena z naszą ulubioną Robertą, bo wszyscy uciekają, a ten nie będzie patrzył. No czemu ci wszyscy tak uciekają?
Straciłem łączność! Co?
No czemu uciekają?
O co wam chodzi?
No właśnie dlatego uciekają. No i takie sceny zawsze trzymają w napięciu, a zaraz kolejna nieprawidłowa scena. Teraz kolejna nieprawidłowa scena. To chyba już trzecia. Jak mozazaur tak wysoko wyskoczył. Numer trzy. To znaczy teraz będzie cztery.
Upadłe Królestwo.
Cztery. Zły zawsze na początku udaje dobrego. Mm, taki stereotyp. To nie związane z filmem, ale tego z Indoraptor. Blue tam była. Kolejny stereotyp. Zawsze ten, zawsze ten, ten, którego zjada Indoraptor, jest bezwzględnie zły. Chyba już szósty błąd będzie. Jak Barry właśnie to przeżył, bo jest na liście żywych. Siedem. Jak Karnotaur to przeżył. O właśnie to. To właśnie. Skoro ta, tamto przeżył, to dlaczego tego nie przeżył? Plus jak się tutaj znalazła Roberta. Akurat na zawołanie. Ósmy błąd. Dziewięć. Zaraz będzie Owen. W tym, że Owen był w lawie.
Teraz coś o Carnotaurze z wcześniejszej sceny nie mógł ruszać łapkami, a ruszał. Czy to nie przypadkiem charakterystyczna muzyka ze Szczęk? Nieprofesjonalne przeniesienie z Suchomima.
Jutro, a kupcy będą zadowoleni. Proszę.
Biznesmen też będzie zjedzony. On myśli tylko o sprzedaży. I będzie chciał sprzedać Indoraptora i też zginie w jego paszczy. Właściwie to pazurach. Aha, to Indoraptor... Indoraptor był tak naprawdę bronią. To jest łapa T-Rexa. A w tej sekundzie z- zmienili łapę i jest już błąd. Za duża. Aha, czyli Indoraptor był już sklonowany. I czemu on... I czemu on jest głupszy od Indominusa Rexa, mimo iż miał być inteligentniejszy? A to Eli Mills. No i on jest najgorszy, bo zabił Hammonda. Nie, nie, Lockwooda. No i właściwie ten jest zły. No i nawet zamknął Owena, więc trochę... On akurat zginie przez Carnotaura. I teraz kolejny stereotyp. Morderca kłamie, żeby się nie przyznać i żeby potem, jakby to powiedzieć, no być jeszcze gorszy i lepiej zginąć. To z- ten. Tak zawsze jest w filmach stereotyp. Stereotypem poganiany. Około dwudziestu. No co jak co, ale Stygimoloch nie był aż taki silny, żeby rozwalić ścianę. Pokażę to. O, właśnie to jest to. Stygimoloch taki silny nie był.
Mam cztery miliony dolarów. Sprzedane!
O, taki silny.
Cudownie! Świetna licytacja.
O, już chyba mogę pokazać. Stygimoloch nie był aż tak silny. Chyba dwadzieścia jeden. Tacy jak ten biznesmen, czyli tacy źli, zawsze giną na końcu. I ogólnie czemu był taki głupi, żeby tą kobietę pokazać? Wziąć? Ona przecież przybawi Indorka. No i już nie uciekniesz. No właśnie.
No i teraz będzie atak Indoraptora.
Cofniecie się w czasie, zanim Hammond zaczął zrywać Boga? Tego się już nie da cofnąć! Musimy spróbować. Jest za późno. Maisie,
Znowu mówiłem, źli zawsze giną na końcu. Stereotyp.
Teraz ty się nią zajmiesz.
No właśnie.
Nie masz bladego pojęcia, czym ona jest.
Stereotyp
Czemu Lockwood i Hammond się pokłócili?
najpóźniejszego ginięcia złych.
Lockwood nigdy nie miał własnej wnuczki. Chciał tylko odzyskać córkę. I dysponował technologią, żeby stworzyć jej kopię. Sklonował ją.
Inteligentny dinuś nagle staje się mało inteligentny. Ja myślałem, że zostali zjedzoni przez Indoraptora. Przy okazji Indoraptor zginął później, ale nieważne. Ja myślałem, że oni zostali zjedzeni przez Indoraptora. Na wyspie chyba klonuje się nie tylko dinozaury. I kolejny stereotyp. Najgorsi mordercy w filmach zawsze giną na końcu, czyli ten. Ogólnie teraz zginie. Więc tych stereotypów to nawet dużo. Przy okazji około dwudziestu sześciu. Wszystko ucichło. Okej. A, a to jest chyba scenka z Jurassic Park lub Jurassic World. No i to tyle. Oczywiście jeszcze jest ostatnia scena. No i oczywiście. Kolejny błąd. Lew by przecież uciekł, a nie ryczał. No i oczywiście Nowa Królowa Wyspy. Bardzo fajny film właściwie. Oprócz tego, że niektóre dinozaury są błędnie przedstawione i trochę dziwnie się zachowują, to fajny.